Witam Was w takim szybkim odcinku z parku. Dzisiaj bawimy się w trzy berki. Pierwszy berek, no można się bawić nawet w parach, ponieważ zobaczycie, jak tu rozwiązałem to zadanie. Pierwszy berek to jest berek w parach. Jestem tu razem z Różą, czyli osoba złapana zamienia się w banana, czyli szybko, dawaj rączki do góry, Róża, wysoko. Liczysz do 10, policz. Raz, dwa, trzy i ściągaj skórkę. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I jak już jesteś obrana, no to wtedy możesz gonić nie dalej. Można to skrócić do 5. To co, kto pierwszy goni? Róża pierwsza goni. No to zaczynamy. Ja już uciekam. Mam tutaj berko ze sobą. Berek mnie goni. O nie, o nie, berek mnie złapał. O, i teraz ty uciekasz, a jestem bananem. Zobaczcie. Raz, dwa. Uciekaj! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Berek, banan obrany. I już szybciutko teraz ja gonię. A więc jeszcze taka krótka runda. <laughs> Gdzie ty wybiegłaś, ty? Berek, banan. Musisz teraz ty być bananem. Dawaj ręce szybko do góry, ja uciekam. Dawaj ręce do góry, licz do 5. A ja już uciekam i czas za chwilę na drugiego berka. Teraz czas na berka drzewo. Berek drzewo jest też bardzo łatwy, a więc osoba złapana musi jak najszybciej dobiec do jakiegoś drzewa i go dotknąć i wtedy może zacząć gonić. Kto, Róża, pierwszy goni? Ty? Dobra, to ja gonię pierwszy. Uciekaj. Dobra. No poczekajcie. O, Róża już goni. Znaczy nie, ja gonię. Róża, rozumiesz, o co chodzi? Ale nie biegaj tam, bo tam nie ma gdzie drzewa. Albo dobra. I złapana! Musisz dotknąć jakiegoś drzewa. Szybciutko. Tutaj masz, tu masz blisko. Dotknij i możesz mnie wtedy gonić. Dotknij go. I już jesteś berkiem drzewo, dawaj. Uj, żeby tutaj... Czyli rozumiecie, po prostu osoba, która zostanie złapana, podbiega do jakiegoś drzewa, dotyka i może dalej gonić. Można się bawić całą rodziną. Słuchajcie, berek żuraw polega na tym, bo teraz Róża wymyśliła, że chce się bawić w berka żurawia, więc musiałem szybko dostosować grę. No i już wymyśliłem. Osoba złapana staje na jednej nodze, daje tak ręce, zobaczcie, i musi 5 razy na jednej nodze zrobić klapnięcie swoim dziobem. Staje się berkiem żurawiem i może gosić. No, zobacz, jak Róża to robisz. Jeszcze raz, pokaż. O właśnie, na jednej nodze stałeś?
Tak.
To pokaż. No pokaż. Dobrze. I stajesz się berkiem żurawiem. Kto pierwszy goni?
Ja.
Dobra, to uwaga, uciekam.
Ja cię złapię, bo ja cię znam.
Tak?
Naprawdę cię znam, ty to wiesz.
Dobra, wiem, ale się bawimy w berka. Dawno żeśmy się tak w berka nie bawili. W różne berki, bo na ogół to po prostu bawimy się w berka. Ale to tylko po to właśnie, żeby urozmaicić. Dobra, ja staję się żurawiem. Staję na jednej nodze i klaszę. Raz, uciekaj! 2, 3, 4, 5. I gonię. Gonię Różunię. Ona za chwilę stanie się żurawiem. No i co? Za chwilę znów się widzimy.
Jeszcze dwa razy. 2 i 3. I gonisz. Ja uciekam. Nie gonisz? Dobra, a więc były trzy berki. Oczywiście takich berków będzie teraz więcej, więc nie będę wszystkiego naraz nagrywał. Po prostu krótkie filmiki, gdzie będziecie mieć kilka pomysłów na zabawę. Zawsze można sobie w parku włączyć i zobaczyć, co tu można się pobawić z dzieciakami.
Czekaj.
Do zobaczenia. A oczywiście, jak się podobało, zostawcie łapkę w górę. Czytajcie opis filmu, ponieważ tam jest bardzo dużo informacji i dużo też linków do moich wszystkich działań. Pa! Róża! Gonisz żurawiem jesteś? O, Róża się zmęczyła. Uciekam! Pa!